Siema widzowie, witajcie na kanale Sigma Boy 2137. Nie no, tak naprawdę Zielone Jabłuszko. No i dzisiaj jest Przemek, Sigma Przemek, subskrybujcie jego kanał, Agent Kabanos 2115, tutaj na kamerze.
Siema.
Dzisiaj nagrywanie w pionie jeszcze Antek, Antonio. A dzisiaj będziemy rozwalać laptopa. O. Ej, to trzeba mocno jakoś.
No,
Ej, chłopaki.
bierz siekierę.
Ej, weź to podtrzymaj na chwilę.
Nie, nie. Dobra.
Dobra. Idziemy stąd, idziemy stąd.
Idziemy z tym, idziemy.
Na pole.
Idziemy z tym na pole.
Będzie grubo. Będzie grubo.
Będzie grubo.
Weź ktoś jakąś rzecz.
To na maksa.
Ojeju, jeju. Będzie na maksa grubo. Mamy już bronię.
A jakby coś, to ja napisane nie będę tylko
Uwaga! 3, 2, 1!
Dobra, teraz ja, teraz ja. Przemek, nagrywaj.
Ale masz brudne buty.
Three. Jezus Maria.
Dawaj!
Wal! Ocie!
O, ja pierdziusie.
Patrz to, z jego się to wyleci.
Co jest? Ej, chłopaki, płyta.
Ej, czekaj, czekaj, weź tak zostaw. Ej, weź tak zostaw, weź tak zostaw. Odsuńcie się.
Ej, bateria wyleciała. Bateria wyleciała z tego.
Co?
Bateria!
Ja walę. Ja. Płyta, bierzemy płytę.
To z baterii tak waliło.
Nie, to z baterii. Patrzcie! Widzowie, zobaczcie! Tutaj z baterii tak leciało. Z baterii tak leciało.
Paweł! Odsuwaj się.
Paweł, ej, patrzcie, co zrobił Paweł, widzowie!
Kartę graficzną wyciągnął chyba.
Ja.
Nie, to są te dyski. Weźcie.
Ja nic nie chciałem, to wy połamaliście wszystko.
Weźcie się odsuńcie.
Ej, odsuńcie się.
Dobra. Ej, chłopaki, odsuńcie się.
Najlepsza chwila.
Ej, poczekaj.
Otwórz go, otwórz go, otwórz go.
Widzowie, tutaj będzie coś niewiarygodnego.
Wielka chwila!
Ale walił! Wylał się ekran, ej, patrzcie! Ej, przybliż tutaj, Przemek. Patrzcie, co się stało!
Ja.
Ekran się wylał, teraz ja, teraz ja.
Ale żem dup... Ej, patrz!
Ej, mogę ja. Mogę ja.
Teraz ja, nie, teraz ja.
Biedny laptop.
Potem ja.
Biedny laptop. Dobra. To ostatnia chwila.
Teraz ja. Ej, teraz ja, okej?
Teraz ja.
Patrzcie, jakby coś zaszczył tego laptopa.
Teraz ja. Jezu. O Boże.
Ej, ten laptop się...
Teraz ja, teraz ja. Ej, weźcie, poczekajcie chwilę.
Jezus. Co się z tym laptopem odwaliło?
Ej, ten... O kurde, Dawid po coś biegnie.
O, jak się rozbił ekran!
Ja was.
Nie, dobra, siadaj, wrzucaj. Aj! O,
Ale oberwał.
Ale
ale był!
Uwaga!
Teraz ja! Teraz ja, nie,
Ja.
Będzie tablet!
teraz ja, teraz ja!
Będzie tablet!
Widzowie, subskrybujcie mnie. Jezu!
Jest.
O ja, i patrzcie, widzowie, co się z tym ekranem stało, przybliż tu, Przemek.
Jest.
Ja pierdziule!
Wow.
Usuń się, jeszcze. Ostatnia, klawiaturę. Typowa gra.
Teraz ja, teraz ja, teraz ja.
I taki laptop się do użytku nadaje.
No taki, patrz, laptop 2137, 1137.
Jaki stary.
O, patrzcie, to jest laptop z 2020, z 2080 roku. Przygotuję się na rozbieg, widzowie. Przemek, przygotuję się na rozbieg. Mietek!
Lecisz!
Ależ huknął.
Teraz ja! Ja teraz!
Ja.
Mogę ja?
Dobra.
Ja. Odsuń się!
Rozwalamy laptop. Dobra, dobra, już, już, już. Jezus Maria, ej, widzowie.
Nie no.
Ale ciul. Dobra.
Rozwalamy go.
Bo w laptop, mój laptop. Mój laptop, ej, ej, ej. Dobra, teraz ja, teraz ja, teraz ja.
Pow, gdy przegram rundę Fortnite.
Ej, pow, gdy ja przegram rundę Fortnite. O, odsuńcie się wszyscy!
O, co tu się odwala? Będzie wielka chwila. Uuu!
Ale wypieprz.
Po komputerze.
Po laptopie, Jezu. Ej, ten ekran miał spas.
Ej, patrz!
Nie, nie, nie.
Patrz! Patrz! Patrz, klawiatura mu odchodzi. Nie.
Klawiatura odchodzi.
Odłóżcie to.
Po co? Teraz wielka chwila. Laptop
Mogę ja teraz?
jest do użytku.
Dobra, dawaj.
Mogę ja? Mogę ja?
Ej!
Patrzcie.
Tylko że tam jest głośnik. O.
Ej, głośnik. Przepraszam, Paweł. Teraz.
Ale wziąłem go.
Oż, ale rozdupczył.
Dobra, ja teraz. Łoż kurde, ja po Antek.
Teraz będziemy rzucać.
Już, już, już.
Dobra, starczy. Teraz ja.
I teraz zrobimy mega wielki rzut laptopa.
Teraz ja. No ja. Czekaj.
Yeah.
Mega wielki rzut. Może teraz Przemo walnie. I może teraz Przemek walnie.
Dobra. Ty mnie zaraz walisz w łeb. Przemek, teraz ty.
Jak przegrać, jak zapobiec uspokojeniu w rundzie Fortnite.
Dobra. Ej, dobra, teraz ja chcę. Teraz ja mam plan.
Laptop cały wyrozwalany.
Dawajcie tak o ścianę.
Co my robimy?
Ojo.
Tak o ścianę.
Odsuń się, Antek.
Co my robimy z tym laptopem normalnie?
Dobra, teraz ja. Dobra, teraz ja.
Dawajcie o ścianę!
Ej, teraz ja.
Tak o ścianę!
Co się stało?
Tak o ścianę, dawajcie o ścianę.
I co to wy... Już, już.
O ścianę.
Tego! Tego
Dawajcie
A, dobra.
lampę.
tak o ścianę.
Ej, teraz Przemek mnie nagra.
Wielka chwila. Będzie rzucanie komputerem.
No.
Laptopem. Fajne przycisku.
Laptop, komputer, jedno i to samo i tak się to rozwala.
Ale pamiętajcie, że to są stoły.
Laptop już chyba nie żyje.
Po laptopie.
A tak.
Dobrze, że rozwaliliśmy tego laptopa.
Teraz ja.
Ole czasnęło.
Teraz ja.
To w ogóle uniesie więcej. Wysyłajcie to do swoich znajomych.
Teraz ja, teraz ja. Słuchajcie.
Ale jak rozbić własnego laptopa?
O kurde. Jak rozwalić własnego laptopa? To będzie na kanale Zielone Jabłuszko i laptop 1 2 1 3 7.
Kiedy przegrasz rundę w Fortnite i Huggy Wuggy coś tam stoi.
Patrz, patrz, patrz.
O kurde, ekran mi wchodzi. Nie, ja. Tylko czekaj. Nie. Ja to podtrzymam. Czekaj, czekaj, czekaj.
Nie, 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 nie.
Czekaj!
Siema.
Ja. Teraz ja!
Ej,
Co? Ja.
Paweł, czy on zniszczy ten komputer do reszty?
Au. Au.
Właśnie przed sekundą przegrał rundę Fortnite.
Au. Ja teraz.
ja jeszcze nie byłem.
Ej, poczekajcie, czy on się nie rozleciał do reszty?
Ja teraz.
Teraz nie, nie, ja nie byłem.
Ja będę teraz nagrywać.
Ja tu się jeszcze trzyma.
Nie, ja będę wszystko nagrywać teraz.
Ej, teraz...
Daj.
Ej, jak to trzymać mam? Ej, Gabryś, jak to mam trzymać?
No, żeby nic się nie stało. O, ej!
Nie idź.
Chłopaki, jeszcze tylko jedno odczepienie. Patrz, ej, patrzcie, patrzcie, ej, widzowie!
Jak roz...
Dawajcie.
Wielka chwila.
Ej, patrzcie, składaj.
O, te rozpiął się!
What the hell?
What? Tu nawet szkło nie jest. To jest plastik. Ale oszukany laptop. To jest plastik.
Ej, dobra.
Ej, czekaj, przytrzymaj to na chwilę.
Ej, oderwał, dobra.
Ja złamię ci rękę. Ja mogę zrobić tyle.
Ładnie.
Wiecie, że teraz to musimy sprzątać?
Wiem. O kurwa. Dobra. 10-minutowy film.
Aha.
W ogóle w twoim domu?
Dawaj.
Nie.
O, to dobra. Antek tam z tym robi.
A co?
Chyba przyjmę rozgrzewkę okna.
No. I dobra, już, już, już. Dobra, teraz idziemy to wszystko wynieść.
Ja chcę go spróbować rozpiąć.
Dobra. Dawajcie, niszczymy klawiaturę.
Teraz to wszystko musimy rozebrać. Ma ktoś śrubokręt?
Komputer jest we wnętrzu komputera.
Ej, ma ktoś śrubokręt?
Nie, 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 nie. Ej, dobra, sprzątajmy to już. Koniec filmu. Jeśli wam się podobało, dajcie suba, lajka oraz komentujcie, co chcecie w następnym odcinku.
Tak, sprzątamy.
I subskrypcja.
Bye, bye!